O, na golasa się można kąpać.
Nie jeszcze kawałek, bo teraz tam nic nie robi.
Jeszcze, jeszcze. Znaczy ja mam tak, że na przykład, bo stoję godzinę gdzieś i mówię sobie, dobra, idę do domu. Znaczy, bo ja nie mam co robić, co nie mam pracy i w ogóle, więc mogę sobie...
Nie masz prawdziwej pracy.
Już nie będzie nic ciekawego.
Wojtek przyprowadził mnie na ulicę Waliców, a na Waliców jest co? Jaka policja? Wydział Ruchu Drogowego.
Wydział Ruchu Drogowego Komendy Stołecznej Policji.
Okej. I on mówi, że tu jest źle, a zobaczcie. Tu nie wolno parkować, żeby było jasne.
Ja zademonstruję.
Tu jest totalnie rozpieprzony chodnik.
Nie, no ale jest sztywny.
Jest nasikany olejem, ale chciałem zwrócić uwagę, że wszyscy stoją w ogóle od linijki. To jest naprawdę niewiarygodne. Tam na początku jest znak zakazu postoju parkowania, a doświadczenia są tutaj dość mocno zachodniopomorskie, bo na przykład ta brama, to przyznacie, że wygląda zupełnie jak w Śródmieściu Piłsudskiego, coś w tym stylu. Tego nie możecie poczuć, ale chciałbym was zapewnić, są pety i są butelki, to też się zgadza, ale nie ma tak zwanego słowiańskiego zapachu, czyli jakby jak wieje z tej bramy, to nie chcesz zemdleć, bo jest solidnie zabezpieczona.
Nie, moczu tutaj nie ma po prostu.
Tak, jest to brak.
Ani kału. Popsułem ci nagranie.
Bardzo ładnie. Idziemy w kierunku komendy.
Komenda. No.
A tu to są wyznaczone, bo tu nie sposób zaparkować.
Nie wiem. Pamiętam.
Nie sposób. Tak, tu są wyznaczone miejsca.
Znaczy oprócz tego ostatniego, tak?
Dobrze, nie, ostatni stoi za darmo, natomiast to są wyznaczone miejsca.
No już się od ciebie nauczyłem.
Ponieważ prowadzę tę statystykę od pewnego czasu, to nie parkują tam ludzie, których nie stać. Tam parkują dwie kategorie ludzi.
Ale skąd to wiesz?
Ja wiem.
Zaglądasz im do portfeli?
Można poznać po samochodzie, ponieważ u nas wiadomo, jak ktoś ma pieniądze, to wiadomo, na co wydaje. W związku z tym uważam, że ta statystyka jest całkiem niezła i masz rację częściowo. Jak ktoś mieszka obok, ale ma konflikt z podwórkiem i nie może tam wjechać, to on wtedy wie, że to jest dobre miejsce. On sobie je rezerwuje i on jest traktowany trochę jak fragment.
Skrzynką na przykład po piwie albo krzesłem?
Nie, ludzie wiedzą, że nie wolno.
Nie? A.
Oni po prostu wiedzą, że tu Marek parkuje i tam się po prostu nie staje. Natomiast na takich miejscach już w ścisłym centrum to stoją zawsze najdroższe samochody, bo oni wiedzą, że tam jest lepsza rotacja. Po prostu to nawet nie jest kwestia, że kogoś stać, nie stać, tylko tam jest wolne.
Aha. O to mówię, o, stoi policjant, jest bezpiecznie. Można jechać.
Bardzo, bardzo tu jest, to jest główne wejście?
Tak. Mówię, że było to.
Chyba tak.
Świeci ci się ten kluczyk w kamerze. Nie wiem, czy ono nakręca, czy psuje się właśnie.
Ale po drugiej stronie na szczęście jest w zasadzie królestwo pieszych.
Czekaj, zatrzymajmy się na chwilę.
No.
Zaprezentuję ci tutaj ciekawostkę. Jest tutaj otóż wyznaczone, jak widzisz, miejsce dla osób niepełnosprawnych.
Aha.
Ale osoba niepełnosprawna Nie ma do tego miejsca jak dojść, jak już wyjdzie z swojego samochodu.
Ale zastanawiam mnie co innego.
To znaczy te samochody wszystkie stoją nielegalnie, ponieważ osoba niepełnosprawna powinna iść tym chodnikiem tam.
Aha.
Ale nie ma jak iść, no bo jest stoją samochód.
Znaczy z żadnych z tych samochodów nie możesz legalnie przejść.
Nie, nie, tu są legalne miejsca.
No tak, ale jakby wszystko jedno, czy się poruszasz o kulach, czy nie po kulach, to musisz przejść przez ulicę w miejscu, w którym nie możesz.
Tu już są. Nie. Wysiadasz z samochodu i idziesz tu chodnikiem do przejścia, które jest tam.
No a stamtąd?
Także niepełnosprawni istnieją, prawdziwi.
Czyli ktoś się musi... Oni istnieją, oni istnieją.
Są tacy ludzie.
Kontrola nad tymi identyfikatorami jest dużo mniejsza, niż bym sobie tego życzył, ale cóż.
Znam historię.
Natomiast mnie interesuje co innego, tylko pan nam złośliwie zasłonił.
Dobra, chodź, podejdziemy tam, bo tam być może będzie to ciekawsze, bo zobacz.
Bo tam była tabliczka z napisem, że stanie w tym miejscu grozi mandatem. I zastanawiam się, co wnosi taka tabliczka, no bo widziałeś, pod spodem jest napisane, jest parking, jest niepełnosprawny i pod spodem jest tabliczka, że jak tam staniesz, to dostaniesz mandat.
Nic nie wnosi. A nie, czekaj.
Czyli
Ale czekaj, nie ma tu przejścia do tego miejsca dla niepełnosprawnych.
ja tam sobie podejdę.
Jest.
Bo ja chciałbym ją nagrać, bo ona mi się bardzo podoba. Czy z tego by oznaczało? Ojej. No czekaj.
No co, śmietnik. To w Szczecinie nie wywalacie śmieci pod drzewo?
Nigdy. Nigdy.
Dzikie miasto.
Chyba że jest to niemieckie drzewo, to wtedy możemy.
Po niemiecku, tak? No i zobacz, teraz tak, tu jest parking płatny do tamtąd, a dalej nie wiadomo co jest, ale jakby no
Jakże... <laughs>
nie wiadomo, jest taka, jak ja to mówię, na żywioł.
Ja jestem generalnie pod pozytywnym wrażeniem, że tutaj nie zostało to jednak zatkane na zero.
No załóżmy, że zaparkowałeś tam i wyszedłeś z tego samochodu.
Podoba mi się.
I...
No tu błotkiem. Tu błotkiem. Na wózku, tak. Posłuchaj, moje pytanie jest takie. Jeżeli nie ma takiej tabliczki, to postój nieuprawniony nie będzie karany grzywną?
Tak, oczywiście. To jest jedyne miejsce w Warszawie, gdzie nieuprawniony postój jest karany grzywną. Jedyne, na wszystkich pozostałych.
Proszę pana, nie musi pan płacić. Bo tu jest napisane, że tylko przy tym miejscu jest nieuprawniony postój i jest karany grzywną.
Tak, to są nielegalne miejsca wszystkie. Tu nie ma żadnego parkingu. Parking jest dopiero tam. <laughs> Naprawdę. Stoi pan nielegalnie, to jest niepłatne.
Żartujemy. No niech pan zobaczy, tu jest napisane, że nieuprawniony postój karany grzywną, a gdzie indziej nie karany grzywną jest.
Faktycznie.
Tuż obok.
No bo nie ma tabliczki.
Rozumiem, na kopercie nie jest, chyba bo przy kopercie.
Nie ma to jest.
No ale
Nie no dobra, skupiamy się.
ciekawe, czy dalej jest tabliczka, tu nie wolno kraść, bo wtedy będzie mandat. Ciekawe. Dobra, nie chcemy pana wprowadzać tu, można
Tam przy busie coś było.
Dobra.
parkować.
O, zobacz, będziemy mogli przejść.
Nie.
<laughs>
O, program trzeci Polskiego Radia. Kiedyś się go słuchało, darmożka.
Bezpłatny.
Kiedyś się tego słuchało, teraz się nie słucha, ale nie w tym rzecz. Oni są przy ulicy Myśliwieckiej 357.
Mhm.
To nie jest 357, to nie jest 35 na 7, to jest 3 przez 5 przez 7.
Nie. Nie. Tak.
I moje pytanie brzmi, dlaczego? Co to jest za numer? Co jest numerem domu?
Aż trzy numery tam, po prostu aż trzy działki ewidencyjne pewnie.
Ale czemu? Ale jakie działki? To są numery domów, one nie mają nic wspólnego z działkami ewidencyjnymi.
Ale widocznie musieli to, nie wiem jak to dokładnie się odbywa, ale
To jaki jest następny numer?
jak są dwie duże działki i na przykład dom był budowany na dwóch dużych działkach, znaczy na dwóch po prostu różnych działkach, no to dostał dwa numery przydzielone. No bo tak by ktoś na przykład...
Czyli następny numer jest 6.
Nie no, nieparzysty.
No to...
11, ale tam nic nie ma oprócz tego radiu.
Ale jak 11? Z czego wziąłeś 11? 7 to jest chyba numer klatki już.
Nie no. Budynek jest tak długi, że dali mu aż trzy numery, bo następny jakby był, na przykład jakby temu dali numer 3, to następny by miał numer na przykład 9.
A, czyli byłby 9. Okej.
No to bez sensu. Ktoś by latał i szukał, gdzie jest 5 i 7.
A, czyli gdybym wysłał po prostu na Myśliwiecką 3, to też jest okej, no bo jakby to trafia.
A, na pewno dojdzie i 5 też. A co jest jeszcze śmiesznego?
A,
Jest taki adres w Warszawie Malczewskiego 3 przez 5 przez 7. A wiesz co tam jest?
nie wiem.
Komenda policji. <laughs> Dla odmiany.
Czy znasz adresy wszystkich komend policji? Kwestią jest to, że dopóki nie będziemy mieli rygorystycznie przestrzeganych kopert dla dostawców, no to nie, oraz nie będziemy mieli dostawców niosących paczkę z Allegro ważącą 250 gram, ciężarówką ważącą 4 tony, bo to jest osobna kwestia, no to ten problem faktycznie jest.
No. No.
Ten problem faktycznie jest.
On powinien naprawdę mieć rower i stanąć gdzieś sobie w centrum i on by to szybciej rozwiózł wszystko rowerem niż tą ciężarówką.
DHL już chyba to robi, no nie? Jedna z firm robi.
Nie widziałem, wiesz, w Warszawie nie wiem, może raz widziałem jakiegoś kuriera z taką paką wielką na takim elektrycznym cargo, ale takim, no, specjalnym, nie? No zobacz, akurat jak tylko podjedziemy, to samochód odjedzie. Założymy się, nawet nie cisnę hamulców. O! Proszę. Dobra. No nie.
Wojtek, ale jak...
Pierdolnąłem to.
<laughs> To jest ewidentnie zniszczenie oraz przesunąłeś ją o pół metra.
Nie, naprawdę?
Nieźle, myślałem, że to jest ciężkie. Nie, <laughs> żartuję.
A to jest skarbonka.
Oraz naprawdę jak parkowałem hulajnogę, to byłem pewien, że przydzwoniłeś w Straż Miejską. No bo jadę tam, słyszę huk i w ogóle stoisz przy.
No tak. I widzisz tak mnie z tej perspektywy.
<laughs> I mówię, Wojtek, ja nie filmuję teraz, co ty wyprawiasz? No, jak mamy robić takie numery, to daj mi stanąć i się ustawić, żeby dobry kąt złapać.
Taki z literą T fioletową.
Okej.
To jest tak zwane darmowe miejsce.
Widzę. A, faktycznie, drzewo mi zasłania, wiesz, bo ty stoisz pół metra dalej i teraz jest super.
A, to przepraszam.
Pozwól, że nie wejdę na ławkę, bo
Nie no, nie wchodź.
nie. Muszę, jak buty zdejmę.
Bo jeszcze byś se buta ubrudził o kupę.
<laughs> Mogę buty zdjąć ewentualnie. No dobrze. Byłem bardzo, ponieważ ostatnio się tym fascynuję, no to tu jest właśnie pojazd osoby rozsądnej, mądrej i wiedzących, jak korzystać ze swoich praw, ponieważ parkuje za darmo.
No,
Natomiast tutaj stoją frajerzy. I teraz...
osoby, która liczy, po prostu zna wartość swoich pieniędzy.
No tak.
O.
No i gdyby to porównać, to ja sobie wyobrażam to w ten sposób. Jadę autobusem i mogę albo kupić bilet za 3,40 czy tam 4,40, zależy który, ale na przykład gdybym zapalił papierosa, to wtedy kamery już mi nie mogą wystawić mandatu.
Możemy iść. Tak, tak.
Albo złamał regulamin w jakiś sposób.
Znaczy zapalenie papierosa chyba kanar... Wiesz co, nie wiem tak naprawdę.
Albo na przykład jak wywalę nogi na siedzenie naprzeciwko, no nie, to wtedy skanery już nie mogą mnie skontrolować, nie mogą dać mi opłaty dodatkowej, policję muszą wezwać, ale policja nie przyjeżdża.
Nie no. Mhm.
Czy to jest jakby dobre porównanie do tego, co się dzieje?
Nie wiem. Nie wiem, czy tak jest faktycznie.
No tak nie jest. Tak nie jest, bo oni mogą, natomiast tak jest.
Aha, robisz takie...
O, tu jest na przykład taki.
No, rozumiem, że chodzi ci o to, że dajesz takie porównanie teoretyczne.
Robię tak, tak, tak.
Nie jest to faktycznie, tak się nie dzieje, ale no, jak można wywalać nogi w autobusie na fotel? Albo palić papierosy?
No ale, no załóżmy, ale przez chwilę wyobraźmy sobie, że jest taki przepis.
No jak? No jak można?
No i jakby zastanawiam się, jakby wtedy ludzie parkowali, jakby wtedy ludzie jeździli tramwajem. Bo ja byłbym skłonny uwierzyć, że ludzie by mieli cały czas peta przygotowanego jednak i dmuchaliby tym dymem w twarz kanarom. Wszyscy bardzo tanie.
Nie no, wystarczy nogi na fotel.
<laughs> Znaczy
Gorzej jak jest ciasno.
no nogi na fotel, ale wiesz, no tych myślę, że punktów regulaminu można złapać więcej.
Bardzo nie znam z boku, to nie...
To jest biały samochód produkcji niemieckiej na tym etapie.
I na pewno nowy, drogi i bardzo, bardzo prestiżowy. Stoi na za darmowym, tak zwanym darmowym. Widzę, że w nim jest kierowca, więc niedługo wyjedzie. A jak wyjedzie, to zwolni miejsce, żebyśmy my tam stanęli. O, proszę, akurat nam pan odjeżdża właśnie.
A pan po kawkę wszedł, wiesz?
No jednak Mercedes, patrz.
No, faktycznie.
Widzisz? Nie znam się.
Słabo widać, ale to jest obsługiwana linia.
On się nie liczy w naszym rankingu.
Zobacz, bo tu nie ma zygzaka, w związku z tym jest 15 metrów od tamtąd. Ale tu są wyznaczone miejsca, czyli tak naprawdę tylko ten stoi tam.
Nie.
No są wyznaczone.
A, tak.
Zobacz.
Tu one
Zobacz, tu jest parking koniec. Czyli tu są tylko dwa miejsca darmowe.
darmowe są? Nie, więcej.
<laughs> Okej. Nie, są dwa darmowe miejsca, które nie przeszkadzają nikomu.
Tu masz jedno, zobacz, tu spokojnie masz drugie, o tak.
No.
Równolegle jakby. To, spokojnie.
Aha. Ale czemu równolegle? Wtedy mniej wchodzi.
Nie, no równolegle, bo drzewo. Postawili tu drzewo, bez sensu.
<laughs> Zrobili tu drzewo.
A tam też dwa wchodzą czasami, jak dobrze stanie.
Masz rację.
Jak tam wjedzie tak, że wiesz, tak jakby bardziej prostopadle, tak, zresztą widać artefakty tutaj. No, szkoda, że nie mam rękawic roboczych.
Schowaj pojazd. Schowaj. A przesuwałem parę razy. Wiesz, się generalnie kula całkiem nieźle.
Wiesz, jakie to jest ciężkie?
To jest ciężkie, ale się kula.
Jak to ręce bolą?
A wiesz, co można zrobić? Ja biorę, łapię chłopaków od dostawczaków z wózkiem i to pchamy na wózek. I oni to przewożą za 5 dni. Jak jest dłużej.
Nie, ja to robię o tak. Tylko kurczę wszystko najmniejsze, ale da się.
A może w dwójkę przekulamy?
Strona ściśnięcia, to oni już nie działają.
Myślę, że kąt jest dobry.
I jak to robimy? Czekaj, musimy mieć plan.
Jakbym go tak pchał najpierw 45 stopni i potem kulamy.
Musimy mieć plan, bo samo tak...
O kurde, wywalić.
Dobra.
Okej. To działa.
Mówiłem ci.
Jednak rozmawiamy z inżynierem.
O Jezu, ała, coś mi tu w ręku strzeliło.
Starość nie rady. Musimy jeszcze kawałek, bo teraz tam nic nie robi.
Jeszcze, jeszcze. No i jak ty to widzisz?
Mało.
Ja bym bardziej tu.
Tu nie może być, ale jesteśmy na granicy, wiesz? Wypchałbym go bardziej do przodu jeszcze, ale to ty musisz ocenić, ile za Damiany zaczyna przeszkadzać. Słuchajcie, no śmietnik przesunęliśmy nie do końca w to miejsce, gdzie chcieliśmy, ale mamy obawę, że jak go przesuniemy tu, to już ktoś wysiadając na przykład z takim wózkiem rowerowym będzie miał problem.
Nie, ale drzwi autobusu główne, czyli... No ale zobacz, jest jakiś problem?
Nie, jest super. Jest super, miałeś rację. Testy w plenerze udowodniły, że na pewno jest lepiej niż jak stał tutaj ten samochód. To jest dla mnie absolutnie no-go i to, że pan zablokował i tak drogę, bo to nic nie zmienia i tak trzeba go minąć i tak dalej, ale musiał po prostu wjechać i zrobić dziurkę, tu widać, ale jeżeli taksówkarz wysadza i na przykład parkuje w tym miejscu, patrząc do siebie do tyłu i wyrzuca kogoś, to jest...
No. No musiał zacumować. Mhm.
Gdzie jest?
Nawet słuchaj, na kursie nam mówili, że może.
Znaczy ja wiem, że nie może.
Ja przez jakiś czas sądziłem, że tak mówią przepisy, że taksówkarz może wysadzić pasażera na przystanek.
Nie. Nie, ale mi chodzi o twoje... A, dobra, nie wiem, czy chcesz takie rzeczy mówić, no nie? Gdzie przebiega, ale dobra, gdzie przebiega granica?
Mów, spokojnie. Granica przebiega wtedy, kiedy taksówkarz stanie dokładnie po środku przystanku, że nie da się go obsłużyć ani z przodu, ani z tyłu. Ja mu mrygam światłami, nie reaguję. Ja użyję sygnału dźwiękowego, wiem, nie wolno, ale okej.
Tak. Aha.
A on wtedy wyciągnie, otworzy szybę i pokaże mi środkowy palec.
Ale jest...
Tu jest ta granica, kiedy już jakby no, okej, nie.
Ale nie, drugie pytanie odwrotne. Pytanie odwrotne. Jeżeli jesteśmy w takim miejscu jak tu, no nie? To gdzie jesteśmy w okolicy przystanku, a teraz jesteśmy dokładnie na przystanku i jest taksówkarz, który wysadza kogoś z walizką. Dodajmy to utrudnienie.
Tu z przodu.
Czyli na samym...
Ponieważ jak on tu stanie, ja mogę do niego dojechać, zostawiam sobie 2 metry, żeby w razie czego, jak on się nagle popsuje, żeby wyjechać. Ale ja dojeżdżam do niego i ja obsługuję prawidłowo przystanek, bo nie muszę kombinować, wjeżdżać nie wiadomo skąd, tylko staję normalnie tu i on odjeżdża, ja też odjeżdżam, nie ma problemu.
Okej.
A jak nie...
Zaznaczamy, że jest to nielegalne, parkowanie jest tu przed przejściem.
Nie, jest sygnalizacja świetna, wtedy nie obowiązuje ten przepis przed przejściem.
Masz rację, masz rację. Wieczorem obowiązuje, teraz nie.
Tak, nie, to znaczy to jest nielegalne, ale jakby nikomu to nie przeszkadza i ja nie oczekuję od niego, że on będzie z pasażerem jeździł pół Warszawy i szukał miejsca parkingowego.
Okej.
Nie. On tu ma stanąć i tu ma wysadzić tego pasażera.
Czyli ten przykład był klinicznym, złym przypadkiem, gdzie przede wszystkim ktoś wjechał.
No akurat nie było autobusu, no ale nie musiał kotwiczyć, no.
No dobrze, no ale Alek zakotwiczył, no nie? Bo mnie najbardziej drażni zakotwiczanie.
Nie musiał kotwiczyć. Tak, ten ze Szczecina, zna Buciaka.
Mam wrażenie, że Wojtek rozmawia z małżonką dokładnie tak samo jak z kierowcami. Nie wiem, czy musi się obrócić.
Dzieci chcą na plażę? A, nie, to nie na dzisiaj ta rozmowa, jeszcze mamy pół roku do wakacji. Czekaj, żebym nie zapomniał, mam się ciebie zapytać, czy da się jechać nie nad morzem, ale żeby zaliczyć plażę, bo dzieci chcą na plażę.
No tak, jest jezioro. Trzecie to do wielko...
Ale nie, musi być jezioro, musi być morze.
To czekaj, chcecie, żeby była plaża nad morzem bez jechania nad morze. Jak się ma rower, to można.
Dokładnie. Jak się ma rower, to można, czyli damy radę.
Tak. Trzeba odjechać kilometr od kurortu i tam jest pusto. Można się nad golasa kąpać i w zasadzie trzeba.
O, na golasa się można kąpać, słyszysz? Trzeba. Już nie będzie nic ciekawego.
<laughs> To jest pan kanał Samochodoza.
Ojej,
No właśnie, bo przed chwilą jak miałem
Można autografy.
nie mogę rozmawiać. Nie, nie jestem zainteresowany żadnymi usługami mBanku.
przerwę, oglądałem ten kanał, bo ja lubię to oglądać, jak ten pan dobrze wyczynia tutaj sprawę.
Mam konto, mam wszystko i wszystko super. Dziękuję.
To tak.
Nie ma
To tak, Wojtek, autografy najpierw.
Ja wiem, że nie można, ale musimy towar dostarczyć, bo tam nie ma miejsca, gdzie stanąć.
Towar trzeba zostawić. Niech pan mi to Jest! Pokazać panu? Dzień dobry. Tu chyba nie ma żadnego menedżera, nie? Dzień dobry. Pani tu jest jakimś może menedżerem? I co?
Żeby tu wpisać.
A, tytuł jakiś, tak?